Taka oto piękna piosenka na tą cudowną okoliczność. Zróbmy więc szczepionkę, jakiej nie przeżył nikt. Niech sąsiedzi walą, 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 a ty tanie wino pij. O, niech cały wiruje świat. O to chyba chodzi, żeby pić tanie wino. Generalnie w Anglii, tutaj gdzie mieszkam, już od dawna, od zawsze w zasadzie wódka jest w promocji. No jak wiadomo, wódka doskonale wpływa na jakość układu immunologicznego, więc picie wódki ogólnie jest zalecane przez lekarzy, przez epidemiologów, przez wszystkich ludzi, którzy są świadomi tego, jak polepszyć swoje zdrowie. No po prostu pijemy wódkę. I jeszcze taka refleksja, no teraz pojawiają się informacje, że za chwilę będą nas szczepić. Znaczy mnie nie. Ja mówię wypierdalać ze szczepionką, ale będą próbować nas szczepić. Tak się zastanawiałem przez chwilkę, czy prezes koncernu Pfizer, kiedy rano odkrywa swoje oczęta, to o czym on sobie myśli? Kurwa, nareszcie zrobiliśmy szczepionkę. Ludzkość wstanie z kolan. Pokonamy COVID-a. Yeah! Jesteśmy zajebiści. A może myśli po prostu, żeby się tylko nie wydało. Żeby się nie wydało, co jest w środku, żeby się nie wydało, jakie mogą być następstwa, bo generalnie, jak wiadomo, szczepionki działają. Bierzemy szczepionkę i normalnie, gdybyś nie brał szczepionki, zachorowałbyś na grypę 2 razy w roku, a tak zachorujesz tylko 2 razy w roku. Różnica jest bardzo istotna. No to tyle. Jeżeli masz ochotę, to zostaw komentarz. Fajne, niefajne, spierdalaj debilu. Ja lubię szczepionki, bo są bardzo zdrowe i smaczne i pożywne. No dobra, to tyle ode mnie. Pozdrawiam wszystkich słuchaczy i obserwatorów. Ciao.